O, hej, to wy! Wiecie, że nasze koło wolontariatu nieźle się rozkręca? W czerwcu odbyły się zajęcia w Krakowie, Bolechowicach i na Podkarpaciu, w Nienadówce, Nienadowie i Kaszycach. Popatrzcie sami!
Dobra, już zacząłem, jedziemy.
Koło nas. W Krakowie odbyły się zajęcia Szkołą Podstawową numer sto sześćdziesiąt cztery, Kraków Montessori School z publiczną katolicką szkołą podstawową imienia Świętej Rity i z niepublicznym liceum salezjańskim ogólnokształcącym.
Dobra.
Cześć, z tej strony Szymon Róg, mamy tutaj Kubę ze szkoły Salezjanów, z liceum krakowskiego, który nam dzisiaj trochę opowie o, o tym, jak w jego życiu działa wolontariat, jak to u niego wygląda.
Wolontariat dla mnie to jest pomoc tak naprawdę każdemu człowiekowi w potrzebie, za którą nie oczekuję żadnych korzyści, którą robię z takiej czystej dobroci serca, z miłości do tego człowieka. To jest takie, ja to widzę jako takie bardzo, bardzo dobry ludzki odruch, który się na empatii opiera, gdzie po prostu pomagam dlatego, że ktoś potrzebuje pomocy, a nie ze względów jakichś swoich osobistych.
Super.
Robię to, ponieważ uważam, że pomoc drugiemu człowiekowi to jest tak naprawdę najbardziej ludzkie, co my możemy w swoim jakimś człowieczeństwie znaleźć.
Super. A skąd w ogóle się dowiedziałeś o wolontariacie? Jak się to zaczęło u ciebie?
Znaczy w ogóle miałem taką bardzo chęć pomagania ludziom i mój wolontariat wynika z dwóch rzeczy na pewno. Z pierwszego, że moi znajomi zajmują się wolontariatem. Na przykład y, moi znajomi organizowali półkolonie dla dzieci, a ja tam coś pomagałem, takie może trochę przynieść prąda i pozamiataj, czasami się pobawię z dziećmi, chyba mnie polubili. W każdym razie bardzo byłem szczęśliwy tym, że właśnie mogłem pomóc. I druga taka gałąź wolontariatu, którą ja bardzo lubię i którą uważam, że jest super ważna, to osoby starsze. I trzeba zawsze zwracać uwagę na to, czy przede wszystkim na samotność. Sytuacja materialna to jedno, ale ludzie starsi nie mają z kim pogadać. Dlatego pamiętajcie, zawsze odpowiadajcie ludziom, którzy do was zagadują w sklepie, w autobusie. Oni tego strasznie potrzebują. To jest bardzo ważne.
Super.
To jeszcze jakbyś mi powiedział, jakie akcje tutaj w szkole czy poza szkołą w ramach wolontariatu robicie?
Na pewno mieliśmy gwiazdkę dla zwierzaka, to sam z schroniskami dla zwierząt związaną, był Boży Młyn z pomocą dla ludzi bezdomnych. Przy okazji na przykład uchodźców z Ukrainy, tam braliśmy udział w akcji Plecaczek. No i też po prostu zbiórki pieniężne, zbiórki materialne, bo to się zawsze przydaje i przede wszystkim dla ludzi, którzy już się jakoś tak bardziej profesjonalnie wkręcają w wolontariat, wiedzą, na co to dobrze wydać.
Super. No to dzięki wielkie i, i powodzenia w czynieniu dobra dalej.
Cześć, do zobaczenia.
Na razie.
Rzućmy jeszcze okiem, co działo się w szkole Świętej Rity. No i jeszcze szkoła sto sześćdziesiąt cztery. Szkoła Montessori odwiedziła Boży Młyn, uczestnicząc w warsztatach.
Potem uczniowie poszli roznieść zupy seniorom i chwilę z nimi porozmawiać przy ciastku i herbatce. A teraz zobaczmy, co działo się w Bolechowicach.
W tym roku szkolnym każda klasa od siedem osiem ma taką osobę z cztery osiem?
Cztery osiem. Tak.
To cztery osiem, której pom- która jest, znajduje się w sierocińcu i pomagamy jej. Na przykład nasza klasa ma Emilkę i na przykład jak ma urodziny czy Dzień Dziecka, to po prostu dajemy jej, dajemy jej jakiś taki symboliczny upominek, żeby poczuła, że ktoś
Święta. Nie pamiętam.
O niej myśli. Tak.
Piekliśmy różne rzeczy i sprzedawaliśmy w jakichś śmiesznych cenach po pięć złotych i te fundusze, które zebraliśmy, przeznaczaliśmy na różne cele charytatywne. Potem idąc dalej, co
Były aukcje książek.
i obrazów na Dniach Europejskich i to też przeznaczaliśmy na cele charytatywne, typu Szlachetna Paczka, się pomaga i tak dalej.
Które sami malowaliśmy. Szlachetna paczka też była, zbieraliśmy.
Szlachetna Paczka ogółem na święta na przykład co roku jest, że stoją pojemniki i tam mamy jakie rzeczy są potrzebne i tam zbieramy.
Nie, dużo się dzieje.
Pozdrawiamy.
Zachęcamy do dołączania do akcji.
Super!
Wolontariat to dobro.
I proszę się nawadniać.
No to teraz Podkarpacie.
Uważam, że wolontariat to jest świetna rzecz, którą można robić w życiu, żeby być szczęśliwym. Bo tak naprawdę to wszystko, co my mamy, jakieś nasze talenty, zdolności, to wszystko jest bez sensu, jeżeli my tego nie przekażemy dla drugiego człowieka, jeżeli to się nie rozwija. A trzeba pamiętać, że jakby przekazany taki dar w tym drugim człowieku też się rozwija, poszerza i uważam, że to jest przepiękne, że możemy tak zmieniać świat na lepsze, nawet przez małe rzeczy.
Super.